Serwus. Wpisałem na brońki i żyćko wpisałem na nieśmiertelność. Na policję nie wpisywałem, bo chcę, żeby gonił mnie ktoś. Aha. Budynków się dużych nie boję, bo znam kod na wysoki skok. Kangaro. Pamiętam je wszystkie na pamięć, jak wyspy pamięta John Locke. Siup. Nasze pokolenie A S Acme. Ej, nic się nie rymuje z A S Acme. Ej, smutek, kiedy trzeba iść do szkoły.
Mały.
Ej, mama znowu do mnie gada o czymś.
Gorzej.
Ło, lata wokół mnie kanapki nosi, a ja muszę coś wymyślić, żeby nie pójść do tej szkoły.
Mały.
Krucji, nie chcę do niej wracać, no bo po co? Ja najchętniej to bym grał na komputerze całą nocą.
Północą.
Ło, znowu mnie policja goni, szybciej, nie wpisuj kodów powoli, bo cię znowu policja dogoni, wyjdziesz z więzienia, nie będziesz miał broni.
Ła, ła, policja goni. Powoli. Znowu policja dogoni. Nie będziesz miał broni.
Ła! Mama mówi, żebyś zniósł śmieci, czemu w żadnym G T A nie można bić dzieci?
Ła, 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 ła.
Isochnul i szybciej czas leci. Młody klocuch, pół nikt, pół energii. Strzelać i A S Acme tylko iść. Strzelać i A S Acme tylko iść. Strzelać i A S Acme tylko iść. Strzelać i A S Acme tylko. Idź się schować, jak nie grałeś na kodach. Ja miałem wydrukowane, taka była moda. Ciągle daję hesojam, no bo zdrowia.